Wędkarza.
Cześć, 0. Nic nawet nie puknęło.
Ani nie widać.
Jeden spław widziałem. No, na środku rzeki. Ale to jeden. No tak to w ogóle. Zero reakcji.
Ona jest, tylko kurwa się nie pasuje. Widzę, że chyba z 10 centów woda spadła.
No też widzę po drzewach właśnie, że się obniżyło. Ciśnienie każdego dnia inne, wiatr każdego dnia inny.
Ale to nawet widać po tym lodzie tam.
No.
Tak 10 centymetrów spadło, to pewnie siedzi w nurcie.
No. No właśnie. I no mówię, na środku widziałem, ale to jeden dosłownie. Ale nie szło się dobrać w ogóle.
Próbować, nie będzie
Haha, wiadomo.
To nic z tego nie będzie.
To na pewno.
Powodzenia.
Dzięki. Otóż to, próbować to najważniejsze. Siemano, wędkarskie świry. Styczeń leci sobie powoli. Dla wielu martwy okres w wędkarstwie, a dla niektórych nie. Ja należę do tych, dla których nie jest to martwy okres. Wprawdzie ryb nie łowię, ale chodzę, próbuję. Korzystając, że mam w rejonie zamieszkania rzeki pstrągowe i rzeki trociowe, tak to nazwijmy. Próbuję sobie coś tutaj porzucać, połowić, oczywiście bez efektów, ale na efekty nie liczę. Chodzi głównie o to, żeby mieć cały czas kontakt z rzeką i z wędką i rzucać, trenować, żeby w okresie, w którym ta ryba zacznie jakoś żerować sensownie na wiosnę, być już w formie. Próbuję być w formie cały rok, no ale to różnie wychodzi. No ale nie będzie oczywiście o połowie ryb dzisiaj, no bo skoro żadnej nie złowiłem, no to co to będę wiele pierdolił. Się wymądrzał, kurwa, jak to złowić troć, jakiego sprzętu użyć. Ha, nieporozumienie by to było zupełne. Zresztą nawet jakbym złowił, to i tak bym czegoś takiego nie nagrał. Tak w sumie nie ma o czym nagrywać. Gówno burza medialna trochę cichnie. Się wszyscy zastanawiają, kurwa, czy było warto się kłócić o cokolwiek, skłócać wędkarzy. Właśnie, to jest fajny temat. Skłócenie wędkarzy nastąpiło przez tą gównoburzę. Płacić, nie płacić. Ten jest złodziejem, ten kłusownikiem, ten frajerem, bo zapłacił. Ktoś nas skłócił, miał w tym interes. Kurwa, ludzie, wędkarzy w Polsce nie trzeba skłócać, naprawdę. To była tylko iskra zapalna, która na chwilę wyzwoliła to, co wszyscy, kurwa, mamy w sobie od zawsze. Tu się, kurwa, nikt nigdy nie szanował i nikt się nigdy nie lubił. Jakieś gadki o wędkarskiej braci. My razem możemy się zbuntować albo możemy coś zmienić wewnętrznie w PZW, zewnętrznie, przez obalenie. Chuja prawda, kurwa, nic z tego nie będzie. Tak sobie właśnie myślę, bo my się nigdy nie zjednoczymy. Karpiarz jest wrogiem spinningisty, spinningista jest wrogiem spławikowca. Wszyscy jesteśmy, kurwa, wrogami wszystkich tutaj w tym kraju. No nie tylko oczywiście o wędkarstwo chodzi, ale w wędkarstwie jest to też widoczne. Gadka jest o wędkarstwie, więc o wędkarstwie będzie. I o tych naszych wiecznych wojnach, o wszystko. Ten zżera, ten nie zżera, ten sypie za dużo zanęty, ten nie sypie w ogóle, kurwa. Wycięli trzcinę, nie wycięli. Wieczny jest wieczny, wieczny konflikt.
Ja sam w tym konflikcie uczestniczę, nie ma co się oszukiwać, że ja jestem święty. Bo jak mi stacjonarni wędkarze zajmują miejscówę na cały weekend, no to ja się jestem na nich wkurwiony, proste. Jesteśmy egoistami i trzeba się do tego przyznać. Są oczywiście miejsca, gdzie takie sformułowanie jak wędkarska brać jakoś tam istnieje, jakieś małe koła, które próbują coś sobie lokalnie działać. Oczywiście, że są takie. Sam takie obserwuję, nie powiem, że znam, bo ja w nim nie uczestniczę, ale obserwuję sobie ich działania i tam rzeczywiście można powiedzieć, tak przynajmniej z zewnątrz, że to jest wędkarska brać, bo sobie budują jakąś rybaczówkę, organizują sobie dużo zawodów, których ja nie rozumiem, nie są mi do szczęścia potrzebne, dlatego też w tym nie uczestniczę. No ale im to jest potrzebne i to jest dla nich forma spędzania czasu na rybach. Bardzo dobrze, niech tak również będzie. Ale generalnie jako całość, jako członkowie Polskiego Związku Wędkarskiego, te 650 tysięcy ludzi, to jesteśmy podzieleni jak skurwysyn od zawsze. I zawsze będziemy. Nigdy się kurwa nie dogadamy, ja tego nie widzę. Nawet gdyby to wystąpiło na chwilę i coś się udało zmienić na moment, nie wiem kurwa, zmienilibyśmy władzę w jakiś sposób tego związku i wszedłby temat zarybień, to co by było? Karpiarze chcą zarybiać karpiem, reszta kurwa uważa, że karp to ścierwo i nie powinno się tym w ogóle zarybiać, bo to się u nas nie rozmnaża, nie jest jakimś tam w wielu miejscach rodzimym gatunkiem. W niektórych się zadomowił, okej, ale w większości miejsc jednak nie, wpływa na wody negatywnie, ale karpiarze powiedzą, że powinien być karp, sumiarze powiedzą, że powinien być sum, spinningiści powiedzą, że powinien być tylko kurwa sandacz wpuszczany i nic więcej, trochę może ewentualnie szczupaka i zawsze będzie kurwa konflikt. Zawsze, zawsze, zawsze. Ludzie nie chodzą na zebrania kół głównie dlatego, że to też właśnie tak wygląda, że się na pewno wszyscy kurwa zawsze kłócili. Wystarczy sobie pójść na, niekoniecznie z wędkarstwem to związane, ale być może część z was uczestniczyła w akcjach typu, nie wiem, zebranie wspólnoty mieszkaniowej albo zebranie kurwa w sprawie remontu jakiejś drogi i co tam kurwa było? Ludzie, którzy w zasadzie mają jakiś wspólny interes, bo razem mieszkają, kłócą się kurwa o wszystko. Wymyślają jakieś dziwne wyliczenia, bez znaczenia kompletnie, wywlekają jakieś brudy, kurwa, ścierwa, non stop. To samo jest w wędkarstwie i to samo będzie, no tacy jesteśmy jako społeczeństwo i nic z tym się nie zmieni. Na każdym kroku zawodzi przede wszystkim element ludzki, bo to kurwa ludzie tworzą. Struktury jak struktury, przepisy przepisami, ale tworzą to ludzie. Załóżmy kurwa, że dostajemy się do władz i niech każdy sobie kurwa spojrzy w lustro i powie sobie szczerze, czy gdyby nadarzyła się okazja, żeby zrobić jakiś wałek, pobrać jakieś pieniądze na lewo, bo nikt nie widzi, albo nie będzie z tego wielkiego kurwa szumu. Nie wyciągniecie po to ręki? Na pewno? No jakoś na co dzień widzę zupełnie co innego. Non stop próby jakiegoś kurwa wręczania łapówek, dogadamy się, tu można coś zorganizować, tu można coś wynieść. W pracy, kurwa, wszędzie to jest. Dlaczego miałoby tego nie być w wędkarstwie? Jeżeli ktoś się dostaje gdzieś i są okazje, a okazje są zawsze, nie ma co się oszukiwać, kurwa. Sapiemy na władze w Polskim Związku Wędkarskim, że robią jakieś wały, że przyznają sobie pieniądze. Kurwa mać, każdy, no może nie każdy, ale zdecydowana większość na ich miejscu robiłaby dokładnie to samo. Ale że nie jesteśmy na ich miejscu, no to będziemy, kurwa, ich wyzywać od złodziei. Ale rzeczywistość wygląda troszeczkę inaczej. Tak jak ją obserwuję od tych dwudziestu kilku lat dorosłego życia. Na każdym możliwym kroku. I dlaczego ma tu być inaczej? Z takim pytaniem pozostawiam.
Na każdym kroku wojna. Turyści gardzą lokalsami. Lokalsi czekają, aż się skończy sezon i turyści wyjadą. Pstrągarze czekają, aż kurwa zacznie się maj i tacy niedzielni spinningiści jak ja wrócą na normalne rzeki i przestaną męczyć ryby łososiowate, psuć miejscówki. Tak kurwa jest. Ja też przez całe lato czekam, aż ono się skończy i niedzielni wędkarze, którzy łowią tylko jak jest ciepło, rozkładają się ze sprzętem kurwa jak na piknik, znikną z nad wody i będę miał więcej miejsca. Prosta sprawa. No możliwości dogadania się nie widzę. Poza jakimiś naprawdę małymi, lokalnymi grupkami, kołami. Ale jako całość, no nie. A już najbardziej bawi mnie przekonanie, że my, wędkarze, jako grupa, jesteśmy dla kogoś ważni, ktoś się musi z nami liczyć, z naszymi pieniędzmi, które wpłacamy. Te pieniądze, które my wpłacamy, nie wiem ile to tam załóżmy, kurwa, 250 milionów z tych opłat, 300, nawet niech to będzie, kurwa, 500 milionów. To jest wielkie gówno. Wody Polskie operują takimi kwotami, że dla nich te nasze, kurwa, składki, jak nas przejmą, to będzie wielki chuj, na waciki dosłownie. Samo utrzymanie tamy we Włocławku kosztuje rocznie 50 baniek. Jednej budowli hydrotechnicznej. Fakt, że największe, oczywiście. Ale to jest jedna budowla i 50 milionów to kosztuje i tyle jest w obrocie i na tylu można zrobić kurwa jakąś przecinkę. Więc te 250 milionów w skali całego kraju na jakiejś bandzie frajerów to jest na waciki. Lepiej się tych frajerów pozbyć, jakoś ich uciszyć, obniżając im kwoty, nie dając im nic w zamian. Po co mieć jakąś organizację, która będzie patrzyła na ręce, na przykład przy budowie kurwa zapory w Siarzewie, gdzie na obecną chwilę mówi się o kwocie 5 miliardów złotych na budowę progu wodnego. Także kurwa te nasze pieniądze to ścierwo dla nich. Jak ktoś myśli, że tu przyjdzie jakiś dobry Samarytanin, typu właśnie <laughs> kurwa Wody Polskie, o których będzie niedługo odcinek całkiem ciekawy, to naprawdę gratuluję wiary w naszą wędkarską moc. <laughs> Kurwa. Najważniejsza rzecz dla mnie w próbie łowienia troci to jest trening przedzierania się przez krzaki i rzutów gdzieś w tych krzakach. A później prowadzenia przynęty. Reszta to chuj. Oczywiście nie całkiem chuj, ale w dużej mierze chuj. Ups. Tak na koniec tego dnia to jeszcze mam takie przemyślenie, ostatnie już dzisiaj, że ten zwrot taki grzecznościowy, trochę formalny, który jest używany w wędkarstwie, czyli kolego, to jest kurwa groteskowy trochę w świetle tego, co powiedziałem, w świetle tego, co mogliście obserwować, oglądając filmy na YouTubie, czy tam czytając komentarze na jakichś forach, na jakichś grupach pod tą gównoburzą całą. I zmieńmy to kurwa, nie mam alternatywy, nie wiem na co, ale to kolego to jest kurwa całkiem niepoważne. Kolegów w wędkarstwie szukają. Bez jaj.